Cześć, tu Dominika i dzisiaj chciałabym Wam rozpakować paczuchę i pokazać, jakie nowe książki do mnie przyszły. Przed chwilą odebrałam z paczkomatu, także cieszę się, że przyszły. O, nawet da się odkleić taśmę. W miarę sensownie. Dobra. Udało się. I teraz tak. Przyszły do mnie trzy książki, z czego dwie z nich kupiłam, ponieważ były na moim TBR-ze na rok 2021 i były to premiery z stycznia i z lutego, których jakby nie ma na Legimi, nie miałam ich jakby, nie kupiłam ich wcześniej, więc teraz jakby kupiłam akurat te książki. I pierwszą z tych książek jest Stoicyzm uliczny. Jak oswajać trudne sytuacje. I to jest książka o tym, jak wprowadzić w życie strategię stoików. Myśl jak stoicy, oswój własne myśli i przestań się bać. Budzisz się w środku nocy, problemy w pracy, w domu awantura i ten ból głowy już trzeci raz w tym tygodniu. A jeśli to rak, wiesz, że do rana nie uśniesz. Chyba że zrozumiesz, że możesz to powstrzymać. Także no myślę, że to jest bardzo, będzie to ciekawa książka. Tu widzę, że rozdziały są krótkie, są jakieś ciekawe sentencje poza rozdziałami, opis sytuacji, wyjaśnienie znaczenia tych sentencji i sposoby na oswojenie tych sytuacji. Drugą książką, którą kupiłam właśnie, bo była w TBR-ze na 2021, jest Hashtag Love, jak kochać w XXI wieku. I jest to książka Olgi Kamińskiej, doktor psychologii i autorki popularnego podcastu. I książka pomoże Ci zrozumieć chemię i biologię miłości na podstawie przykładów z Twoich ulubionych seriali z Netflixa. To już w ogóle mnie kupiło, że na podstawie seriali będzie tu coś omawiane, to myślę, że może być ciekawe. Dalej, wyjaśnić, dlaczego uzależniamy się od drugiej osoby.
Udowodni, że nie zakochujemy się od pierwszego wejrzenia, tylko od pierwszego zapachu. Poradzi, jak wyleczyć złamane serce, a co najważniejsze, da poparte badaniami wskazówki, jak budować trwały i namiętny związek w XXI wieku. Ten współczesny przewodnik po miłości pokaże Ci, że możesz znaleźć spełnienie tam, gdzie poprzednie pokolenia nawet nie szukały. Także coś takiego. Są, widzę, jakieś ćwiczenia do wypisania, cytaty o miłości, rozdziały są oznaczone takimi hashtagami. No nie wiem, będę czytać na pewno, zobaczę, co to takiego. No i ostatnią książką, którą kupiłam, była książka Zostań ultrasamoukiem. Jak mistrzowsko opanować twarde umiejętności w zadziwiająco krótkim czasie. No i co? I jest to książka na temat właśnie przyswajania wiedzy, jakiejś nauki różnych rzeczy, dlatego no, zaciekawiło mnie to, co tutaj możemy znaleźć w książce. 9 zasad ultranauki, planowanie ultranauki i mapy metanauki, jak rozpocząć naukę i unikać rozpraszania uwagi, praktyczne wdrażanie metody ultranauki, eksperymentowanie i intuicja, klucze do osiągnięcia mistrzowskiej biegłości. Także no też będę czytać, też to jest taka poradnikowa literatura bardziej, ale myślę, że to będzie coś, mam nadzieję znaleźć. Przepraszam, ale wyładowała mi się bateria od aparatu. Mówiłam o książce Zostań ultrasamoukiem i no mam nadzieję, że będzie tutaj coś, czego jeszcze nie wiem na temat tego, jak się uczyć, czy można coś ulepszyć i tak dalej, no bo jednak był to temat, którym się dość interesowałam i sporo rzeczy jednak myślę, że wiem na temat tego, jak się uczyć i tak dalej, ale mam nadzieję, że znajdę tutaj coś ciekawego. I to tyle. Tak wygląda stosik książek, które były w tej paczuszce. No cóż, będę czytać na pewno.